Witajcie serdecznie na naszym kanale. Drodzy słuchacze, dzisiaj mamy dla Was temat, który porusza serca i portfele milionów Polaków, projekt ustawy o rencie wdowiej na 2025 rok. To nie jest zwykła zmiana w prawie, to prawdziwa rewolucja w systemie wsparcia dla osób, które straciły swoich życiowych partnerów. Wyobraźcie sobie starszą osobę, która przez dekady pracowała, wychowywała dzieci, budowała dom, a po śmierci współmałżonka zostaje nie tylko z pustką w sercu, ale i z rachunkami, na które ledwo starcza pieniędzy. Właśnie dla takich ludzi powstał ten projekt. Chodzi o to, by wdowy i wdowcy w Polsce mogli żyć godnie, bez ciągłego martwienia się o jutro. Co proponują nowe przepisy? Finansowe wsparcie, które może sięgać nawet 7600 zł miesięcznie. To brzmi jak obietnica lepszego życia, prawda? Ale jak to działa w praktyce? Zaraz wam wszystko wyjaśnimy, krok po kroku, bo ten temat zasługuje na pełne zrozumienie. Projekt Renty Wdowiej 2025 to obecnie rozpatrywany wniosek legislacyjny, który ma na celu zwiększenie pomocy dla osób w żałobie. Nie chodzi tylko o pieniądze, ale o poczucie bezpieczeństwa i stabilności. W Polsce mamy wielu seniorów, którzy po stracie partnera wpadają w finansowe tarapaty. Czasem emerytura jest za mała, by pokryć podstawowe potrzeby czynsz, leki, jedzenie. Nowe przepisy chcą to zmienić, oferując elastyczne podejście do świadczeń. Możecie zachować swoją emeryturę lub rentę i dodać do tego część renty rodzinnej po zmarłym małżonku. Albo wybrać inną opcję, pełną rentę rodzinną z procentem własnego świadczenia. To wy decydujecie, co jest dla was najlepsze. Wyobraźcie sobie, że macie wybór, a nie tylko jedną, sztywną ścieżkę. To właśnie obiecuje Renta Wdowia 2025 roku, dostosowanie wsparcia do waszego życia, waszych potrzeb, waszej historii. Przejdźmy teraz do szczegółów, bo diabeł tkwi w szczegółach, jak mawiają. Renta Wdowia 2025 to odpowiedź na realne problemy, z którymi borykają się osoby starsze po stracie współmałżonka. W Polsce mamy wiele historii ludzi, którzy po latach wspólnego życia nagle zostają sami, a ich finanse zaczynają się sypać jak domek z kart. Projekt ustawy daje im szansę na oddech. Jak to działa? Po pierwsze, możecie zachować swoje dotychczasowe świadczenie emeryturę z ZUS, rentę z KRUS czy inne. Do tego dostajecie procent renty rodzinnej po zmarłym partnerze. Na przykład, jeśli wasza emerytura wynosi 2000 zł, a renta rodzinna po mężu czy żonie to 3000 zł, możecie połączyć te kwoty w sposób, który wam pasuje. Alternatywnie, możecie zrezygnować z części swojego świadczenia i wziąć pełną rentę rodzinną. To elastyczność, jakiej wcześniej nie było. Ale jest pewien limit. Maksymalna wysokość renty wdowiej nie może przekroczyć trzykrotności średniej miesięcznej emerytury w Polsce.
Obecnie to około 7600 zł brutto. Dlaczego taki limit? Bo rząd chce pomóc, ale musi też dbać o stabilność budżetu. Nikt nie chce, by system się zawalił pod ciężarem obietnic. Dlatego zmiany będą wprowadzane stopniowo. W 2025 roku zaczniemy od 20% dodatkowego świadczenia. Potem, z roku na rok, ten procent będzie rósł, aż osiągnie docelowy poziom. To mądre podejście, płynne, spokojne, bez wstrząsów dla gospodarki. Wyobraźcie sobie, że dostajecie najpierw mały zastrzyk gotówki, a potem coraz więcej, aż wasze życie staje się stabilne. To właśnie plan renty wdowiej, wsparcie, które rośnie razem z wami. Teraz czas na konkrety przykłady, które pokażą, jak renta wdowia 2025 roku może zmienić życie zwykłych ludzi. Weźmy pierwszą historię, pana Pawła i panią Annę. Pan Paweł był emerytowanym policjantem, dostawał 4000 zł brutto miesięcznie. Jego żona, pani Anna, emerytowana nauczycielka, miała emeryturę z ZUS w wysokości 2000 zł brutto. Gdy pan Paweł odszedł, pani Anna mogła zrezygnować z własnej emerytury i wziąć rentę rodzinną 3400 zł brutto. Ale nowe przepisy dają jej lepszą opcję. Dzięki reformie mogłaby otrzymać 4400 zł brutto miesięcznie. To 1000 zł więcej. Wyobraźcie sobie, co to oznacza więcej na leki, na rachunki, na drobne przyjemności, jak kawa z przyjaciółką. To realna różnica, która może uratować czyjś spokój ducha. Drugi przykład, pan Piotr i pani Ewa, oboje przedsiębiorcy. Pobierali minimalne emerytury po 1338 zł i 44 grosze brutto. Po śmierci pani Ewy pan Piotr bez nowych przepisów nie dostałby nic więcej. Ale dzięki rencie wdowiej jego świadczenie wzrosłoby o 669 zł i 22 grosze. To daje mu 2007 zł i 66 groszy brutto miesięcznie. Może to nie fortuna, ale dla kogoś, kto żyje skromnie, to szansa na opłacenie rachunków czy kupno ciepłego płaszcza na zimę. Każdy grosz się liczy, a reforma to rozumie. Trzecia historia, pan Artur i pani Katarzyna, emerytowani rolnicy. On miał emeryturę 1400 zł brutto, ona 1300 zł brutto. Po śmierci pana Artura pani Katarzyna bez zmian w prawie zostałaby tylko ze swoją emeryturą. Ale nowe przepisy dają jej dodatek 585 zł i 9 groszy brutto. Jej świadczenie wzrasta do 1885 zł i 9 groszy. To więcej niż wcześniej, a dla rolników, którzy często żyją z dala od miasta i mają wyższe koszty życia, to może być klucz do przetrwania. Te przykłady pokazują, że renta wdowia to nie tylko liczby, ale ludzkie historie, ludzkie potrzeby.
Na koniec porozmawiajmy o tym, jak to wszystko się rozegra. Prace nad projektem renty wdowiej ruszyły w lutym 2025 roku. Pierwsze czytanie ustawy już za nami, a teraz dokument jest w rękach Komisji Polityki Społecznej i Rodziny. Tam eksperci analizują każdy szczegół, by upewnić się, że reforma będzie skuteczna i sprawiedliwa. Kiedy możemy spodziewać się wypłat? Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, pierwsze świadczenia ruszą w drugiej połowie 2025 roku. To oznacza, że już za kilka miesięcy tysiące wdów i wdowców w Polsce poczuje ulgę. Ale to nie koniec, rząd planuje monitorować efekty i dostosowywać przepisy, by były jeszcze lepsze. Podsumowując, Renta Wdowia 2025 to krok w stronę większej sprawiedliwości. Daje seniorom stabilność finansową, której tak bardzo potrzebują po stracie bliskiej osoby. To nie tylko pieniądze, ale i szansa na godne życie. Czy to idealne rozwiązanie? Może nie, ale to ogromny postęp. Zachęcamy Was do śledzenia tematu, bo to dotyczy nas wszystkich, naszych rodziców, dziadków, a kiedyś może i nas samych. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, by być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Dziękujemy, że jesteście z nami i do usłyszenia wkrótce.